Skoki na cztery metry były słabe i, i dwa ostatnie przebiegnięte, więc zdecydowanie nie to, co chciałam pokazać. Liczyłam na więcej, ale może nie nastawiałam się na konkretny wynik, a na zmiany techniczne, które gdzieś tam na treningu zaczęły wychodzić, ale teraz już niestety no, forma się skończyła i, i ciężko było coś poprawiać w czasie skoków. W tym roku tak zupełnie dziwnie było mi ten czas tak naprawdę troszkę przeleciał i ja od marca nie wiem, co się dzieje do końca. Więc tak skakałam, skakałam i tak ostatnio dopiero się tak naprawdę zorientowałam, że to już październik. Ale rzeczywiście już mam taką ochotę trochę odpocząć od skakania, troszkę nad wydolnością, innymi rzeczami popra- poćwiczyć i dopiero potem zabrać się znowu za technikę. Ja uważam, że na, na plus oceniam ten sezon i, i dużo zmian w technice i w moim podejściu do trenowania się zmieniło i, i, i to mnie cieszy i, i jakby pozytywnie patrzę na przyszłość i mam nadzieję, że będzie lepiej. Na pewno chciałabym być wyżej, bo jednak no, ten poziom czterech metrów to już jako młodzieżowiec to już troszkę za mało i, i chciałabym więcej, ale to tak samo się nie zrobi. To trzeba wiele rzeczy poprawić i, i wiem, co trzeba poprawić i mam nadzieję, że chcę się na tym skupić i mam nadzieję, że mi to wyjdzie i, i to zaprocentuje lepszym wynikiem na pewno.